Cześć kochani, jak się macie? Dzisiaj troszkę inna migawka będzie niż normalnie, bo trochę osób pytało mnie, w sumie dwa pytania. Pierwsze, co mnie skłoniło do przeprowadzki do Meksyku, a drugie, co ja tu w ogóle robię na co dzień, więc odpowiem na to drugie pytanie, co ja tu robię na co dzień. Dzisiaj jest jeden dzień pracy mojej i zaraz zobaczycie, czym się zajmuję. Pierwszą moją pracą jest granie na skrzypcach w zespole, w kwartecie. Zespół nazywa się 4x4. Gra muzykę flamenco, tango argentyńskie, bo śpiewaczka jest z Argentyny. Muzykę meksykańską. Ogólnie zespół nazywa się Muzyka ze Świata, Música del Mundo. A teraz jesteśmy w Barrio de Triana w Aguascalientes. Piękny, piękny plac. I idziemy właśnie na próbę dźwięku. Zaraz Wam powiem więcej na temat tego wydarzenia, co tutaj dzisiaj będzie, ale już oczywiście lecimy na próbę dźwięku.
Están en misa, ¿eh? Están en misa para no hacer tanto ruido. Ah, perfecto. Pero
Pero el de la reverb la oyen, porque ahorita como le di mucha reverb, quizá quedó demasiado.
Sí. Oh, sí, está bien.
Sí, pero el
Le voy a bajar un poco la voz.
No, si quieres bájale, si quieres bájale volumen.
El volumen.
Yo voy y te perdono. Yo ya estoy.
A ten koncert, który się tutaj odbędzie, to będzie 4x4 razem z tańcem flamenco. I jest to zorganizowane z okazji Dni Aguascalientes. Zawsze tutaj robią festiwal z okazji rocznicy miasta. To jest chyba 444. rocznica, więc fajna, okrągła, taki, nie okrągła może, ale taki fajny numer. Także co roku jesteśmy częścią tego festiwalu.
Bardzo piękny jest ten ogród. Nazywają go Barrio de Triana, a zobaczcie, co tutaj jest. Restauracja meksykańska? Dla mnie z wycinanką łowicką, ale podobno to są typowe meksykańskie kwiaty. Cała ta dzielnica jest nawiązaniem do Triany hiszpańskiej, czyli ikony flamenco i widać tutaj nawet tancerkę flamenco jako rzeźbę. W Aguascalientes jest kilka takich urokliwych miejsc. Są też ogrody San Marcos, najbardziej znane w centrum, naprzeciwko kościoła San Marcos. No, ale to też jest bardzo urokliwe miejsce, żeby sobie posiedzieć, troszeczkę oddalone od centrum. W ogóle historia z tym zespołem jest bardzo ciekawa i w ogóle z tym, że udało mi się dostać tą pozycję skrzypaczki w zespole, bo ja grałam na skrzypcach tak naprawdę w podstawówce, jak miałam od 7 roku życia do 15 roku życia, 8 lat. I później przez lata tak naprawdę no, tam gdzieś pogrywałam, przestałam. Ale tak się stało, że mój obecny mąż znał tutaj właśnie członków tego zespołu i ja nie wierzę w przypadki, wydaje mi się, że wszystko się dzieje po coś i akurat w tym czasie, jak ja przyjeżdżałam do Meksyku, przyjechałam z innego powodu, o tym Wam opowiem w innym wideo, ale akurat tak się stało, że jak przyjeżdżałam do tego Meksyku, to skrzypaczka inna, Olga, Rosjanka, akurat dzwonię zawsze jak ja chcę coś powiedzieć, <laughs> Olga, Rosjanka, zdecydowała się wrócić do Rosji po 15 latach w Meksyku. Zaraz chyba przerwę. Olga, skrzypaczka tutaj w 4x4, po 15 latach zdecydowała się wrócić do swojej rodzinnej Rosji i po prostu zostało miejsce wolne. Szukali skrzypka. No i tak się złożyło akurat, że jak ja przyjechałam, to jeszcze przez tam chyba 8 miesięcy Olga tutaj była i chodziła na próby i grała, więc ja miałam czas, żeby się przygotować, żeby się osłuchać z materiałem, żeby w ogóle ręce odświeżyć, bo oczywiście jak z drewna palce po takim czasie. No ale fajnie się wszystko ułożyło i teraz gram w zespole, także wydaje mi się, że Że tak to się w życiu układa, że jeżeli gdzieś mamy się znaleźć i po prostu takie jest nasze przeznaczenie, to jakoś ten wszechświat po prostu puzzle poukłada i pomoże nam w tej drodze. Ja teraz nigdy w to nie wierzyłam, ale tutaj w Meksyku widzę, że jednak tak to wszystko <laughs> wygląda.
Rosa María, Rosa María, si tú me quisieras, qué feliz sería. Rosa María, Rosa María, si tú me quisieras, qué feliz sería. Su andar no me olvido que todo destruye, hasta matado y de la ilusión, guardo escondida esa esperanza humilde, que es toda la fortuna de mi corazón. Con el alma aferrada a un dulce recuerdo que hoy lloro otra vez.
Znowu tak jak w zeszłym roku deszcz nam przerwał show i wszyscy się schowali tutaj pod namiot. Trudno, nie mamy na to wpływu.
¿Qué hay?
¿Qué tal? ¿Cómo sonaba? ¿Bien?
Bien.
No niestety deszcz przerwał nam występ. Został na szczęście tylko tam jeden utwór, także prawie cały występ zaliczyliśmy. I nie wiem, czy Wam mówiłam, że to przedstawienie Katriny jest z Aguascalientes. Nie wiem, czy dobrze widać, zaraz się przybliżę, to Wam pokażę. To jest grafika José Guadalupe Posady. On był grafikiem bardzo znanym meksykańskim, no i był z Aguascalientes. Także ten obraz Katriny, czyli właśnie tej śmierci w kapeluszu, meksykański, bardzo rozpowszechniony teraz w Meksyku, jest z Aguascalientes. Nawet krzesła są z Katriną.
Mam nadzieję, że podobało się Wam to nieco inne tym razem wideo, że podobała się dzielnica Triana. W zasadzie to się nazywa Barrio del Encino, czyli dzielnica Encino, ale wszyscy na to mówią, że to jest ogród Triany albo dzielnica właśnie Triany. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnej migawce, może bardziej krajoznawczej tym razem. Pa, pa!